Co ty odwalasz? Mieliśmy nagrać wstęp do filmu.
No ale jaki ty masz problem w ogóle? Chcesz, żebym nagrywał jakiś wstęp? Ja ci mówię, że ten film w ogóle jest fatalny i po co chcesz go w ogóle wrzucać? Jaki ja mam ci wstęp nagrać? Jaki? Taki? Siema, witam was wszystkich bardzo serdecznie w najgorszym odcinku na naszym kanale. Normalnie wrzućcie tutaj 2000 łapek w górę, to ja normalnie nagram wam jeszcze gorszy materiał. Taki mam wstęp nagrać, nie wiem, o co ci chodzi. Nie wiem, o co ci chodzi, to jest syf.
No nie wiem, no trzeba nagrać wstęp, no nie wiem.
To jest najgorszy film, jaki w życiu widziałem w ogóle.
Najgorszy mi się film podoba, trzeba filmy wrzucać co 2 dni. Jest challenge, że gramy bez shotgunów i robimy wina, super gierka.
Nie no, świetny pomysł, świetny.
Zapraszamy do oglądania.
O nie, same najlepsze pompy tylko. O nie, właśnie mnie dobija. Jest totalnym kozakiem. Nie ma go tu.
Gdzie on jest? Nie. No i co? GG.
No nie, ktoś spamuje.
Drugi team tam jest, no.
Ale ma HGK jeden.
Jak wychyli, to mu sprzedam snipe.
Jeden nade mną.
Na biało leży, leży, leży z HG.
Co?
Biłem się chyba na... Tutaj, tutaj. Ta.
Lecę do siebie.
Jeden dostał stówę. Drugi też dostał mega dużo. Dwóch ma na biało całkiem.
Kampią?
Zero.
Powalony.
Dobra, nice.
Easy fragi. To musimy wygrać, ale nie wiem. Możemy nazwać, że najbardziej żałosny odcinek na naszym kanale.
<laughs> Nie, goście.
Gdzie?
Na 120.
Ma WP, uważaj.
Wiem.
Prawo idzie. Uważaj, on tam akurat wskoczył. Gdzie on jest?
Na dół tu spadł.
Ma HG. Kolapsujemy, co? O mój, ale mnie zrzuciłeś.
Spada. Leży. O! Kampi za mostem.
Lecimy na niego.
Dwóch, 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 dwóch. Soboty!
To są progamerzy.
Dobra, jeden leży, drugi ma 0.
O nie.
Na kucaka. <laughs>
Tu, pode mną. Kamieniołom. Ktoś z daleka strzela.
To.
Uważaj, pułapka.
Wiem, nie rozwalaj. Tu są.
Dwóch tam jest. A biało.
Dobra.
Powalone. Drugi bliżej mnie gdzieś.
Ta, widzę, tu jest. Dostał stówę.
Zabity! Ale jesteśmy najlepsi w tą grę.
Dobra. O to chodzi właśnie w tym challenge.
Tylko 9 osób zostało.
O.
Jesteśmy na dobrej drodze, żeby zwyciężyć ten challenge. Wow!
Mam kotwiczkę. Dostałem. Jeden dostał 120, jeden leży.
Wow, ale ty masz aima.
Dostał dwa razy, bez kewa jest.
Wow, gość, co ty robisz? Jesteś niesamowity.
Każdego hita trafiłem.
Ale mnie rejzeruje, to takich prosów robisz?
Zero ma, na hita leży.
Wow, ale teraz to poleciałeś grubo, ci powiem.
<laughs> Odrodzili się, więcej fragów.
Ja muszę wziąć kewa, nie? Bo taką walkę bez kewa, no to ja nie wiem, czy sobie dam radę.
Oni weszli do siana, ale tu są goście.
Dojeżdżamy, damy radę. Dokonamy niemożliwego. Wygramy gierkę bez pomp. W 10.
Leży jeden.
sezonie. Aaaa!
Gościu! Jak ja go zabiłem? Niesamowity laser.
Tu jest jeden powalony, musimy dać mu podnieść.
Gdzie jest powalony?
Ja w sianie właśnie wiedziałem, że jest.
Gdzie?
Nie wiem, trzeba pospamować.
Dobra. Może wbijemy do tego siana.
Dobra!
Zabity!
Ale porobiony.
Jeszcze dwie osoby. 15 fragów w ogóle na jakimś challenge'u mega chorym i trudnym do zrobienia. What the fuck.
No bez pompy, kto to widział grać bez pompy w sezonie 10?
W 10. sezonie, ja rozumiem robić sobie takie challenge w pierwszym sezonie, jak jeszcze nikt nie umiał chodzić, ale tutaj są naprawdę genialni zawodnicy już. Każdy wie co i jak.
A propos genialnych zawodników, to wydaje mi się, że ostatni kampią w sianie. <laughs>
Dobra.
Dobra, ja tu koszę siano.
Dobra, no to teraz czas zabawić się w farmerów. Zbieramy zboże.
<laughs> No niestety, jeszcze mam jedno, dwa pola nawet.
Ale jeszcze są plony tam na W, więc lecimy pozbierać zboże.
Ło, patrz, tam jest jakaś wieża, może tam są. Spocone tryhardy.
Trochę się cykam. Tyle dropów jest, ciekawe czy je wezmą. Dawaj.
Ale bym był osrany, szczerze mówiąc, jakby mi ktoś tak kosił, jakbym kampił.
Beka jakbyśmy kogoś zamknęli w daszku tak przez to.
<laughs> Oj, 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 niestety. Oni chyba jednak są w tej wieży. O, chodź, splesza.
Wow. To jest to, czego nam było trzeba.
Patrz, to jest to, co... Patrz, rozwalę im tam bazę. Oni tam serio są, schodzą właśnie. Dwa razy, dwa razy.
Zrób mi Rocket Ride'a, zrób mi Rocket Ride'a.
Nie umiem. O, na drzewie.
Drzewo, on jest niesamowity, 1000 IQ.
Dwa razy, trzy razy, cztery razy.
O nie, gra... Ej, kurde, ale mnie walnął. Powalony jeden, został ostatni, to jest niesamowite.
Czy zrobimy ten chory challenge?
Biorę małe kewy. Może skillofa na koniec.
Rozwalam mu drzewo. Nie będzie się...
Czy nie damy rady?
Skillofa? Nie, nie damy rady. Zepsujemy cały challenge. Mam nadzieję, że widzowie nam to wybaczą.
Trochę się cykam.
On za wupy. On leci. Na drzewo.
Kurde, to jest prawdziwy Batman.
O, biało, biało, biało.
Dostał na biało jeszcze ode mnie. On ma naprawdę loa.
Skillofa. Dobra, ja...
Dojeżdżam.
Skillofa, myślisz? O nie!
Boję się trochę go.
Ja też. Aaaa! I mam go z kilofa!
To jest niesamowite. Z kilofa go zabiłeś?
Tak, z kilofa!
Na sam koniec?
Na sam koniec.
Nie. Czegoś takiego jeszcze nie było. Z kilofa na koniec w sezonie 10, przypominam.
W sezonie 10 i to jeszcze całą gierkę bez shotguna. Nawet nie podnieśliśmy na sekundę shotguna. No nie.
Challenge się naprawdę udał, to było coś niesamowitego.
Dokładnie tak. Jeśli chcecie więcej takich super challenge'y w sezonie 11, to zostawcie łapkę w górę. Obowiązkowo. A my już się z wami żegnamy.
Trzymajcie się i papa. Kochamy was.
Cześć, cześć.
Dalej jestem podekscytowany, Sugar.
No ja też.
We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, 1,000 views.